Witaj na kanale Autentyczny. To kanał o narcyzach, psychopatach, socjopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co ci się przydarzyło i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Umów się na prywatne sesje. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Kliknij na mój profil, a następnie pole kontakt. Czy karma zniszczy narcyza? Możesz się zastanawiać, czy narcyz kiedykolwiek doświadczy takich samych rzeczy, jakie robi innym. Może zastanawiasz się, czy doświadczy takich rzeczy, jakie ci zrobił. Może zastanawiasz się, czy w przyszłości czekają go jakieś konsekwencje. Konsekwencje wynikające z jego obecnych, dotychczasowych działań, zachowań. Może chcesz wiedzieć, czy narcyz nieświadomie podlewa ziarno, które go zniszczy. A może po prostu rusza naprzód i znajduje inne źródło zasilania. Może po prostu rusza naprzód po tym, jak cię zniszczył, wykorzystał, zmanipulował i uzależnił. Istnieje coś takiego jak prawo przyczynowo-skutkowe, związek przyczynowo-skutkowy. Określone rzeczy dzieją się jako skutek czegoś innego. Każda akcja powoduje reakcję. Narcyz rozpoczął już efekt domina. Pierwszy kamień ciągnie za sobą lawinę. Takie zdarzenie sprawia, że nie zawsze ma to wpływ na inne rzeczy, sytuacje bezpośrednio. Niektórzy nazywają coś takiego karmą. Inni mogą nazywać to działaniem siły wyższej, Boga, działaniem wszechświata. Ludzie na ogół rozumieją, że coś takiego występuje, istnieje. Właśnie dlatego mamy w zwyczaju postępować dobrze, wybierać słusznie. Cokolwiek dasz od siebie, to w końcu do ciebie powróci. Wróci tam, gdzie tego miejsce. To nie ma znaczenia, czy narcyz ruszy naprzód. To nie ma znaczenia, czy narcyz spróbuje rozpocząć nowe życie z kimś innym, z nowym źródłem zasilania.
Karma zawsze do niego wróci, zawsze go dogoni, zawsze będzie go prześladować. Narcyz będzie usiłował uciekać. Stara się uciec odpowiedzialności. Można mieć wrażenie, że ucieka przed własnym cieniem. Ucieka przed skutkiem własnych działań, przed konsekwencjami. Nie chce odwrotnego, niepożądanego rezultatu. Narcyz chce, by zawsze to jego było na wierzchu. Jest przekonany, że jeśli zniknie, usunie się z otoczenia, to wtedy nie spotkają go niechciane konsekwencje. Narcyz będzie obwiniać ciebie, żeby poczuć się lepiej, żeby poczuć się trochę lepiej ze sobą. Nie bierze pod uwagę, że istnieją siły wyższe, prawa uniwersalne, związki przyczynowo-skutkowe. Narcyz źle cię traktował. Jest tego świadomy. Wie o tym. Zdaje sobie z tego sprawę. Jest to coś, co będzie obecne w jego głowie. Nie byłeś odosobnionym przypadkiem. Nie byłeś jedną osobą, którą narcyz źle traktował. Źle traktował także innych przed tobą i będzie traktował źle także innych po tobie. Spowodował już tak wiele bólu i cierpienia. Spowodował tak wiele zniszczeń, w tym także tych nieodwracalnych. Narcyz postępował tak na długo przed tym, zanim się poznaliście, zanim się pojawiłeś. Prędzej czy później to wszystko do niego powróci. Karma zawsze wie, jak trafić pod właściwy adres. Karma zawsze wie, jak trafić do właściwej osoby. Wiele osób narcystycznych doświadcza karmy w swoim życiu. Niektórzy nawet dzisiaj. Niektórzy przez to przechodzą teraz. Karma dociera do nich wtedy, kiedy najmniej się tego spodziewają. Karma dociera do narcyza wtedy, kiedy myśli, że jest bezpieczny, kiedy myśli, że uszło mu wszystko na sucho. Karma dociera do narcyza wtedy, kiedy myśli, że udało mu się uciec od odpowiedzialności, od konsekwencji. Karma doświadcza narcyza wtedy, gdy kończy w gorszej sytuacji niż gdy byliście razem. Dzieje się tak, ponieważ narcyz zawsze chce wykorzystać sytuację, zawsze chce uzyskać przewagę, Narcyz zawsze poszukuje sposobu, by cię dopaść. By cię dopaść jako ten pierwszy. By cię dopaść, zanim to ty dopadniesz jego. Chce cię uprzedzić. Narcyz zawsze chce odnaleźć lepszą okazję, lepsze źródło zasilania, podczas gdy ciebie zostawia zranionego, bez odpowiedzi. Zostawia cię w najgorszym możliwym stanie. Zostawia cię w najgorszym możliwym momencie. Musisz wykorzystać i przekuć ten ból, by stać się silniejszym. Staniesz się lepszą osobą. Narcyz nie jest dla ciebie odpowiedni. Nie jest odpowiedni dla normalnych ludzi. Jest uszkodzony. Narcyz jest zniszczony. Jest niedojrzały emocjonalnie. Ma wiele wad. Jest bezwartościowy. Nie posiada empatii. Jest niczym maszyna, w dodatku źle zaprogramowana. Źle zaprogramowana maszyna chce cię zniszczyć. Narcyz będzie poszukiwał kogoś na twoje miejsce. Będzie poszukiwał nowego źródła zasilania, kogoś, kto cię zastąpi. Narcyz będzie uszkadzał również taką osobę. Będzie ją wyniszczał. Na początku może to wyglądać cukierkowo, bajkowo, dobrze, lecz nie daj się na to nabrać. To nie przetrwa zbyt długo. To nie zakończy się dobrze. Dzieje się tak, ponieważ narcyz jest uszkodzony. Jest zniszczony, wadliwy. W cokolwiek się angażuje, to zawsze pojawiają się trudności, problemy. Zawsze będą wzloty i upadki. Przy czym tych upadków będzie znacznie więcej i będą coraz to bardziej poważne i bolesne. Narcyz nie tylko musi mieć do czynienia z niepowodzeniami nowej osoby, musi także mierzyć się z tym, co dzieje się w jego głowie, z tym, co zdarzyło się w przeszłości z tobą. Karma nadciąga wielkimi krokami. Chce upolować narcyza. Chce zastać go wtedy, kiedy najmniej się tego spodziewa. Karma chce dopaść narcyza, jak będzie ze spuszczonymi gaciami. Możesz tego nie zauważyć. Możesz nie widzieć, że karma go dopadła. Dzieje się tak, ponieważ narcyz jest mistrzem manipulacji, mistrzem iluzji. Bardzo dobrze zarządza percepcją, postrzeganiem innych ludzi. Narcyz kontroluje to, co widzisz, tak by zmienić twoje myślenie, tak by zmienić twoje myśli odnośnie konkretnych sytuacji czy wydarzeń.
Narcyz jest scenarzystą we własnym filmie, jest także reżyserem, operatorem i gwiazdą, która zawsze musi świecić jak najmocniej. Musi przyćmić blask innych. Blask narcyza jest sztuczny, fałszywy i nie trwa długo. Narcyz planuje, koordynuje poszczególne elementy sytuacji, tak by wywołać pożądany efekt. Dzieje się tak w szczególności wtedy, gdy jest zraniony, gdy uważa, że go zraniłeś lub gdy przechodzi przez ciężki okres. Narcyz nie chce, żebyś widział go wtedy, gdy jest słaby, gdy można go łatwo zranić, gdy można do niego dotrzeć. Nie może sobie na to pozwolić. Sposób, w jaki żyje narcyz, zaprowadzi go w takie miejsce, w którym doświadczy tego, co sam zgotował innym. Możesz tego nie widzieć, możesz tego nie doświadczyć, nie zauważyć, ale to właśnie dzieje się za kulisami. Narcyz będzie doświadczał różnego rodzaju problemów, a już myślał, że udało mu się ze wszystkim uciec, że udało mu się uciec od konsekwencji i odpowiedzialności. W rzeczywistości okazało się to dla niego bardzo niemiłe, nieprzyjemne doświadczenie. Karma jest prawdziwa, istnieje. Narcyz myślał, że zastąpi ciebie kimś innym, ale mu się to nie udało. Dlatego nieustannie szuka czegoś innego, nieustannie poszukuje nowych źródeł zasilania. Narcyz będzie poszukiwał kogoś takiego jak ty. Będzie poszukiwał kogoś podobnego. Czy to jeśli chodzi o wygląd, upodobania, zawód, imię. Narcyz często poszukuje osób, które mają podobny profil. Ustawiłeś poprzeczkę, wyznaczyłeś standardy. Teraz inni będą musieli skakać wyżej. Inni będą musieli spełnić określone wymagania, oczekiwania, które są wzorowane na tobie. Narcyz nigdy nie znajdzie jednak nikogo takiego jak ty. Dlatego będzie jedynie doświadczać rozczarowania. Narcyz będzie doświadczać niezadowolenia. Umów się na prywatne sesje. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.